Zastanawiacie się pewnie, moi drodzy, co to za gra na ekranie. No błagam. To pewnie zastanawiacie się, czemu znowu go wam pokazuję. Bo przy okazji Wolfensteina, czyli mojej w zasadzie chyba ulubionej gry, mogę wam opowiedzieć dosłownie w paru słowach, jak najkrócej, o bardzo ciekawej technologii. Jest taka technologia o bardzo chwytliwym i prostym do zapamiętania skrócie ESRGAN, czyli Enhanced Super Resolution Generative Adversarial Networks. Chodzi, moi drodzy, w wielkim skrócie o sieci neuronowe, które okazuje się mogą zostać bardzo przydatne i użyteczne przy odnawianiu, przy robieniu remasterów, szczególnie właśnie starych gier. Bo o co chodzi, moi drodzy? Na czym polega cała ta technologia? Ehm, tekstury, tekstury w grach złożone są z pikseli, tak jako tej najmniejszej jednostki. Tekstura złożona jest z pikseli, im więcej pikseli, tym tekstura wygląda lepiej, bo ma wyższą rozdzielczość. W starych grach po prostu te tekstury są, no wiadomo, niższej jakości, przeważnie niż w nowych grach. I ta technologia, te sieci neuronowe po prostu skanują tę teksturę i kopiują te piksele, które są w niej, aby po prostu było ich więcej, żeby zagęszczenie tych pikseli w teksturze było większe, przy czym automatycznie tekstura miała po prostu wyższą rozdzielczość, ergo gra po prostu wygląda lepiej. I można to pokazać już wam na przykładzie kilku gier, e, Morrowinda, Dooma, no i między innymi też mojego ukochanego, ulubionego Return to Castle Wolfenstein. I po prostu nie rozwijając się za długo, pokażę wam do porównania dwa e, tutaj filmiki, gdzie mamy wersję oryginalną, która chodzi w takiej rozdziałce z paskami, bo przy kombinowaniu z rozdzielczością ona się potem crashuje na najwyższych ustawieniach, jakie są możliwe. I mamy tą samą wersję, tylko z tym zestawem tekstur właśnie, który został, że tak powiem, potraktowany sieciami neuronowymi.
Your orders, Herr Leutnant. Goldgezias
No i musicie powiedzieć, że jak na, że tak powiem, że robione jest to wszystko przez, przez automat, e, wygląda to naprawdę imponująco.
Jawohl. Now, it's shall we?
Oczywiście to ma, to ma też swoje minusy, bo przy tym kopiowaniu tych tekstur często powstają jakieś artefakty i wygląda to dziwnie, ale naprawdę jakość tekstur e, no, rośnie w, w bardzo dużym, w bardzo dużym stopniu, przy czym gra nie traci kompletnie nic ze swojego e, pierwotnego, że tak powiem, uroku, także nie zmienia to, nie, nie podmienia to tekstur, tylko po prostu czyni je e, o wiele bardziej szczegółowymi. Co najlepiej będzie, e, naj, najprościej będziecie się mogli przekonać po prostu sami sobie to testując. I ja wam pod spodem do tego filmu zarzucam link do, do, do takiego zestawu tekstur yy, po prostu przeskanowanego przez te sieci neuronowe. I daje to po prostu Daje to duży wachlarz, jest to o tyle ciekawe, że daje to bardzo duży wachlarz możliwości przy właśnie odtwarzaniu starych gier. Starych gier, w których po prostu jakość tekstur, jakość obrazu nie była szokująca. Dzięki tej technologii, dzięki sieciom neuronowym będą te gry mogły wyglądać coraz lepiej. Na razie oczywiście są to tylko wyższej rozdzielczości tekstury na <clears throat> obiektach ze słabą geometrią, no bo to nie ma tak póki co jeszcze, że cudownie z na przykład sześciokąta zrobi się prawie idealne koło, bo idealnego nie ma, ale technologia się rozwija, także i popra- pomoże poprawioną geometrię w starych grach przyjdzie nam za jakiś czas obejrzeć. To tyle, żeby nie przedłużać. E, jestem ciekaw, jakie właśnie wy odświeżone byście zobaczyli gry, bo ja bardzo chętnie zobaczyłbym, mm, zobaczyłbym stare Call of Duty, czy, czy Medal of Honor Allied Assault, które myślę mogłyby też bez problemu, em, że tak powiem, być beneficjentami tej bardzo ciekawej technologii. Mam nadzieję, że będzie się to sprawnie rozwijało. A tymczasem, żeby nie przedłużać, więcej o tym poczytacie na necie, chociaż akurat jakoś bardzo dużo informacji o tym znaleźć jest dość ciężko. No, to tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę i ja spadam.